Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Sowietków na moim kanale. No i dziś zostawimy sobie tą naszą małą wioseczkę, którą budowaliśmy sobie w ostatnim odcineczku. Tak jak wiecie, ono troszeczkę zajmie to, żeby wszystko się tutaj wybudowało, zwłaszcza że nie mamy gdzieś tutaj w pobliżu tych naszych biur budowy jednak. Znaczy jest tylko to, ale tak jak widzicie, ono ma tam swoje problemy i tak naprawdę tutaj wzywam sobie dwójeczkę, żeby nam pomagała w budowaniu tego wszystkiego, więc niech oni sobie gdzieś tutaj po prostu budują, chociaż chyba powinienem wzywać jedynkę czy dwójkę, właśnie nie pamiętam, które to biuro budowy było. Tak, bo to jest to, czy ja powinienem wzywać to jedyneczkę, a nie dwójkę, bo oni będą jeździli tam gdzieś z daleka, no już mówi się trudno, to możemy przypisać, niech oni tutaj nam oczywiście pomagają, a my dziś wrócimy sobie do budowania naszej stolicy. No i tak, w naszej stolicy już, tak jak widzicie, powstają pierwsze budynki, które będą odpowiedzialne za to, żebyśmy gdzieś tam mogli sobie funkcjonować. Oczywiście nie ma tu jeszcze prądu, nie ma innych różnych rzeczy, które dalej będą potrzebne, ale pojawiają się już jakieś sądy, tak jak widzicie, pojawiają się już budynki szkolne, czy też przedszkolne, więc cała ta infrastruktura sobie tutaj pięknie powstaje, żebyśmy mogli właśnie tutaj tych naszych mieszkańców wprowadzić. Nawet już jest gdzie się wprowadzać, tylko oczywiście ciągle brakuje nam tych wszystkich różnych rzeczy. No i tak, ja byłem na wakacjach, dlatego odcineczki się nie pokazywały. I teraz dopiero mi się przypomniało, że miałem wgrać te mody na elektrownię, znaczy na ocieplanie to prądowe, tak? Czyli tego jeszcze dzisiaj się tym nie będziemy zajmować. Tym, czym możemy się na pewno zająć, to jest dostawienie sobie hydroforni, dostawienie sobie ścieków, żebyśmy byli w stanie już zaopatrywać to miasto, jeżeli tylko będzie taka oczywiście potrzeba. Tutaj nic nie potrzebuję oprócz tych budyneczków tak naprawdę. Ja tych hydroforni też chciałbym nastawiać sobie troszeczkę, żebyśmy jednak mieli to tak dobrze podzielone. Więc tak, na pewno te budyneczki będą miały wszystkie zasięgi, tutaj te budyneczki też powinny złapać stąd wszystkie zasięgi, tam raczej nie będzie nic takiego bardzo, bardzo oddalonego. I tutaj dostawimy sobie jeszcze jeden oraz wyprowadzimy sobie taką rurkę tutaj do tych naszych strefy, gdzie będziemy mieli właśnie tych naszych robotników z tej naszej elektrowni tymczasowej, tak można sobie powiedzieć. Oczywiście póki nie będzie tutaj pracowników, to nie będzie też prądu, więc jest to związane z tym, że no jednak te osoby będą musiały się wprowadzić, żeby to wszystko w ogóle zaczęło nam tutaj funkcjonować. Ale tak, mamy rozdzielacz wody. Postawimy sobie jeden oczywiście tutaj, żebyśmy już nie mieli jakichś tam większych problemów i najgrubszymi rurami będziemy się podpinać. Czyli tutaj po prostu robimy sobie jakieś tam połączenie, żebyśmy mogli sobie później to wyprowadzić gdzieś tutaj dalej na tą naszą strefę. No oczywiście nie ma takich rozdzielaczy, chyba że znajdę też w modach, żeby były rozdzielacze, które mają wiele wejść i wiele wyjść, żebyśmy mogli sobie podłączyć tak jakby kilka sieci. No ale póki co musimy sobie działać na tym, co mamy w gierce dostępne. Czyli tak, najgrubsza rura na pewno będzie sobie gdzieś tutaj szła, czyli będziemy potrzebowali takiego rozdzielacza oraz takich rozdzielaczy tutaj tak naprawdę postawimy sobie kilka, tak w zasadzie 3 bądź 4, które będą nam póki co za to wszystko oddziaływały. No i tak, właśnie myślę sobie połączyć to powiedzmy sobie w ten sposób.
że z tego rozdzielacza oczywiście będziemy brać sobie wodę tutaj, żeby ona sobie pięknie docierała i stąd będziemy już sobie wyciągać ją bezpośrednio na te nasze hydrofornie. I tutaj się zastanawiam, czy właśnie chcemy coś takiego, czy chcemy mieć jeszcze jedną rozdzielnię i potem pchać tą wodę tam, ale wydaje mi się, że to już będą oddzielne rury, oddzielna cała taka strefa, żebyśmy nie mieli też jakichś tam dużych problemów, a tutaj do tej podłączymy sobie może jeszcze kilka rzeczy z tej strony, jeżeli będziemy sobie je w późniejszym czasie budować. Czy chcemy łączyć te rozdzielacze? Tak naprawdę nie mamy, teoretycznie możemy i ta rura byłaby już tak odpowiedzialna po prostu sobie za to i chyba nawet sobie to tak zrobimy, a tutaj po prostu przyciągniemy później jakąś jeszcze jedną, która będzie odpowiedzialna za to, żebyśmy sobie tą strefę zasilali. Ja też nie pamiętam, ile tych budynków może być podłączonych, ale już jestem nauczony tym, żeby nie robić tego na jednej sieci, tak jak zrobiliśmy to tu. Później zaczynają się problemy z wodą. Ja tam sobie powyciągałem jeszcze kilka kolejnych rur, żeby one nam tutaj pięknie działały. No i co? Stąd przeciągniemy sobie tak naprawdę jedną długą rurę, która będzie sobie podłączona do jednego z tych właśnie naszych wyjść już gotowych na nasze miasto i to będzie właśnie taki pierwszy przepływ, gdzie będziemy mieli podłączoną tą sobie naszą infrastrukturę wodną, czyli wszystkie te okolice będą miały wodę, w razie co jesteśmy w stanie jeszcze się gdzieś tutaj powpinać oczywiście znaczy wyprowadzić tą wodę gdzieś tutaj dalej, ale przynajmniej taka długa rura, która już będzie gdzieś tam poprowadzona u nas oczywiście będzie. Do tego oczywiście są potrzebne zbiorniki też na ścieki, jak będziemy dostarczać wodę, to i ścieki musimy odbierać. Możemy je stawiać tak naprawdę gdzieś sobie tutaj niedaleko. Postawimy to sobie w tym miejscu, żebyśmy tam mieli te wszystkie zasięgi. I ze ściekami raczej nie ma aż tak dużych problemów, aczkolwiek te rury też potrafią nie wyrabiać. No ale postawimy sobie właśnie może takie trzy zbiorniczki tutaj. Nie wiem, czy tam dalej będzie zasięg, ale wydaje mi się, że i tak powinno być ok. Stąd, no nie ma tam zasięgu, więc jeszcze jedną sobie tutaj postawimy, która będzie odpowiedzialna za to, żeby gdzieś tutaj te okolice nam zbierać. Oczywiście będzie potrzebne sobie ścieki też tutaj, aczkolwiek nie jestem pewny, czy będziemy je bezpośrednio podłączać sobie gdzieś właśnie do tych naszych miejsc, oczyszczalni i tak dalej, czy będziemy się jednak bawić w to, żeby to wyprowadzać sobie troszeczkę inaczej, ewentualnie wywozić. Chociaż jak później będzie więcej tych kolektorów, bo oczywiście będzie trzeba sobie postawić, to na pewno tutaj też będzie to troszeczkę lepiej zarządzone. Na pewno tak, możemy sobie postawić jeden kolektor gdzieś tutaj przy tych naszych torach i pytanie teraz, czy to wszystko będzie się nam pięknie, ładnie łączyć, czy jednak będą potrzebne wymagania nachylenia? No oczywiście, że będą potrzebne nachylenia. Chyba od razu zrobimy takie pompy duże, żebyśmy nie mieli później problemów z tym wszystkim, czyli będziemy po prostu się łączyć już tymi rurami naprawdę, naprawdę głęboko. No i właśnie to jest to, czego się najbardziej obawiałem, czyli po prostu Nie jesteśmy w stanie połączyć się, to jest troszeczkę też słabe. Będziemy musieli tak naprawdę stawiać to, powiedzmy sobie, w takich odstępach, żeby te rury naprawdę były blisko siebie. Wtedy powinniśmy być w stanie je po prostu połączyć, a stąd już raczej nie powinno być takiego problemu, skoro mamy tak duży spadek zrobiony. No i to pięknie będzie nam tutaj sobie szło i stąd raczej będziemy sobie budować gdzieś jakieś kolejne kolektory ściekowe, które będą odpowiadały za to, żeby wyprowadzić sobie to wszystko. Tak naprawdę ten system tutaj może być oddzielnie, to wiadomo, woda początkowa jest nam bardzo potrzebna, ale tutaj będziemy w stanie się wpinać w czasie późniejszym, więc tutaj też byśmy mogli sobie to tak zażegnać, chyba że po prostu na uruchomienie tego wszystkiego zrobimy sobie to jako jeden taki system. No i tutaj będzie nam oczywiście potrzebne coś takiego, no i teraz te zbiorniczki wszystkie będzie trzeba podłączyć. Ja podejrzewam, że nie wszystkie uda się podłączyć bezpośrednio, więc od razu sobie postawimy jeszcze jeden taki kolektor i zrobimy to w bardzo dobry, w bardzo prosty sposób, czyli po prostu będziemy musieli postawić oczywiście pompy, bo bez pomp się nie uda, ale tutaj może postawimy sobie te mniejsze. Taka pompa, jeżeli nam się tutaj zmieści, to powinno być ok i wydaje mi się, że ona też będzie w stanie się tutaj podłączyć. Oczywiście, że nie będzie. Za każdym razem wydaje mi się, że to będzie ok, a jednak nie jest i ja się muszę tego nauczyć, żeby po prostu stawiać te pompy prosto przy tych zbiornikach, bo to jest chyba najlepsze rozwiązanie, że stawiamy sobie kolektor i do tego oczywiście pompę. No i tak, podepniemy sobie to tutaj. No oczywiście sobie nie podepniemy, bo wziąłem sobie tą troszeczkę niższą, chociaż to jest kolizja z budynkiem bardziej niż to, że mamy ten nam jakby ten budynek po prostu przeszkadzał nam w połączeniu tego. Ale to jesteśmy w stanie zrobić sobie jeszcze jedną rzecz, czyli po prostu postawimy sobie kolektor ściekowy w tym miejscu, który też gdzieś tam będzie nam później może potrzebny. Zrobimy do niego zwykłą ścieżkę, tutaj nie będziemy się rozdrabniać w to, żeby gdzieś tam budować sobie te wszystkie chodniki. No i stąd już raczej nie powinno być problemu, żeby się połączyć, czyli po prostu chcemy się podłączyć do tego miejsca. I tutaj przechodzimy sobie tak naprawdę do tej pompy, wymagane odpowiednie nachylenie. I tak naprawdę mogę zrobić sobie to w ten sposób bardziej leniwy. I pytanie, czy to w ten sposób zadziała, czyli po prostu stąd dotąd też tak nie zadziała. Czyli po prostu chyba będzie trzeba sobie to wszystko wyburzać. Tego już nie będę wyburzał, niech to sobie już tak zostanie, po prostu będziemy sobie lecieć tutaj na dwóch pompach. Może to nie jest zbyt dobre, ale nie chce mi się po prostu już tego przebudowywać. Dalej wymagane odpowiednie nachylenie, bo tutaj jest jakiś problem, że to jest chyba jakaś górka. Jeszcze jestem w stanie zrobić coś takiego, żeby ta pompa poszła sobie jeszcze jedna tutaj. Czyli takimi pompami naprawdę byśmy musieli sobie przepompować. Dalej to jest problem. A jeżeli włączymy sobie te, no tak, bo to jest w dołku. Czyli te pompy by musiały być tak naprawdę teraz chyba co kawałek, żeby to się udało połączyć. Czyli stąd dotąd, stąd dotąd i stąd dotąd jeszcze się nie uda. Jeszcze jedną taką małą pompę wstawimy.
I tutaj się już udaje, i tutaj też się udaje, więc nawet to jakoś wyszło, tylko oczywiście tych pomp tutaj jest naprawdę duża, duża ilość. To nie jest niczym sympatycznym, ale do tego, tak jak mówię, takie zwykłe ścieżki powinny być wystarczające, więc po prostu zrobienie sobie czegoś takiego wystarczy nam do tego, żeby to wybudować i gdzieś tam o to dbać, żeby ta konserwacja tego wszystkiego oczywiście sobie tutaj u nas była. Jeżeli chodzi o podłączenie reszty, to wydaje mi się, że to po prostu podłączymy sobie tutaj na spokojnie, żeby to sobie po prostu działało. I tutaj też wydaje mi się, że też nie powinno być właśnie problemów, o ile w ogóle złapiemy to, co chcemy, bo inaczej może być problem. Czyli usuńmy sobie tą rurę i chcemy, żeby to wychodziło stąd do tego miejsca. I nawet się uda, tylko było trzeba sobie troszeczkę te kąty zmienić, bo oczywiście tam była hydrofornia. Teraz stąd dotąd tunel częściowo nad terenem oczywiście, czyli znowu trzeba wstawić sobie jakąś pompę, która będzie nam to wszystko sobie wypompowywała stąd. Chociaż raczej to jest po prostu zmiana takiej wysokości. Ja bym chciał złapać za to drugie wyjście, czyli tutaj to się nam pięknie podłączy i teraz gdzie ten zbiorniczek mieliśmy, to było z kolektora i to też się nam uda pięknie podłączyć, więc to wszystko powinno sobie działać. No i to jest to, o czym teraz się można powiedzieć najbardziej boję. Czyli jeżeli będziemy sobie chcieli faktycznie podłączyć tą strefę zasilania bezpośrednio do tego, to może się okazać tak, że będziemy mieli bardzo duże problemy z po prostu z tym nachyleniem właśnie i te kąty będą musiały być naprawdę, naprawdę ogromne i będziemy musieli się naprawdę dość grubo natrudzić, żebyśmy sobie stąd przepompowali te ścieki tak naprawdę w tym kierunku, ale to się tak naprawdę już okazuje, bo starczy pociągnąć sobie taką tą, no i właśnie wymagane odpowiednie nachylenie, weźmiemy sobie takie na 15 metrów. Tutaj ze ścieżką raczej nie będzie problemu, jeżeli chodzi o jej połączenie, bo taka ścieżeczka może sobie wyjść po prostu gdzieś tutaj do tych. A jeżeli nie, to może sobie zrobimy to tak, wyjdziemy sobie stąd kawałeczkiem i stąd już się powinno to udać nam pięknie podłączyć. No i co? Bierzemy sobie teraz taką naszą rurę i lecimy sobie z tym do tego naszego pięknego, tej naszej pięknej pompy i nawet to się udaje. No i teraz pozostaje nam to podłączenie i raczej tutaj nie będziemy sobie chcieli włączyć nic więcej, czyli to była taka pierwsza, można sobie powiedzieć, strefa. W razie co mamy tutaj wyjście, będziemy w stanie mogli sobie tutaj to wszystko przepompować, jeżeli będziemy chcieli się bardziej podłączać do tych wszystkich sfer. No i teraz pozostaje jeszcze podpięcie się do tego naszego pięknego systemu, jakim jest oczyszczalnia. I pytanie, czy taka oczyszczalnia będzie w stanie wpiąć się z tą rurą bezpośrednio nam tutaj do tego naszego miasta. Ten kolektor mamy tutaj i w tą stronę nawet się da. To ja sobie może to zrobię właśnie na odwrót, czyli złapiemy sobie to stąd Pójdziemy sobie do oczyszczalni i nawet nie ma problemu, możemy sobie jeszcze tutaj coś pokręcić, ale widzę, że za dużo tego nie zmniejszymy. No i właśnie, to będzie bardzo, bardzo długa budowa, która będzie naprawdę obfitowała w to, że no, te nasze biura budowy będą miały zajęcie na bardzo długi czas, ale udaje nam się dzięki temu podłączyć już, można powiedzieć, praktycznie wszystko do tego naszego miasteczka, do tej naszej pierwszej dzielnicy, która będzie sobie tutaj właśnie z nami w stolicy. I kolejną rzeczą tak naprawdę jest chyba prąd, bo z tego, co mi się wydaje, to prądu jeszcze tutaj nie uświadczyliśmy, czyli jeszcze go sobie nie podłączyliśmy, nie mamy żadnych podstacji, nie mamy żadnych przewodów, a ten prąd będzie też potrzebny, dlatego trzeba go przyciągnąć właśnie z tej naszej elektrowni słonecznej, która miejmy nadzieję, że będzie nam pięknie ten prąd dawała, żebyśmy byli w stanie wybudować sobie to wszystko oraz żebyśmy byli w stanie dojść do momentu, w którym będziemy zasilani tą naszą elektrownią jądrową. Ale żeby też wybudować taką elektrownię jądrową, to oczywiście my <clears throat> będziemy musieli sobie postawić zakłady przeróbki i będziemy musieli zacząć sobie wydobywać uran. Będziemy musieli sobie zacząć wydobywać uran, który będzie się znajdował w takich strefach właśnie jak ta, gdzie tutaj będziemy mogli sobie to teoretycznie dość szybko wydobywać, przerzucać na górę i taśmociągami transportować, ewentualnie taśmociągami przesyłać na tą stronę, aczkolwiek taśmociąg chyba nie sięgnie tutaj, nawet jeżeli byśmy sobie to sprawdzili. Napęd taśmociągu materiałów sypkich, jeżeli byśmy sobie wzięli coś takiego, go wyżej już nie podniesiemy, to on raczej się tutaj po prostu nie podłączy. No właśnie, on się łączy tutaj i to chyba nawet nie muszą być te materiały, bo to jest raczej nie na to, co byśmy sobie chcieli. Nie materiały suche, tylko sypkie właśnie. Ale to właśnie te taśmociągi są dość małe i to jest właśnie gdzieś tam sobie powiedzmy problem, że nie damy rady na pewno tego przeprowadzić sobie aż tutaj, żeby to sobie było, bo nie mamy też tutaj wsparcia dla tych naszych podnóżek, które tutaj są, tak, czyli dla tych wsporników, więc nie bylibyśmy w stanie sobie tego tutaj tak po prostu przerzucać, byśmy musieli sobie to załóżmy statkiem jakimś przepływać i tak dalej, a nie jestem wcale pewny, czy coś takiego może być. Postaw boje, nie wiem co daje boja, ale są, byśmy musieli sobie zrobić mały dok chyba, też nie, ładunki, to jest to. Taki byśmy musieli sobie postawić ładuneczek, który byłby sobie gdzieś tutaj, musiał się zmieścić, byśmy musieli sobie znaleźć tak naprawdę teren. I drugi tutaj i taka łódeczka by sobie pływała tutaj, żeby przewozić sobie te materiały. Czy to jest warte? Nie wydaje mi się, to już lepiej sobie postawić wtedy lądowisko dla helikopterów i po prostu tymi helikopterami przerzucać te ładunki i może to będzie taki główny nasz zamysł, żeby sobie to w ten sposób działało. Ewentualnie jesteśmy w stanie sobie gdzieś tutaj wydobywać to i tutaj też teoretycznie jest to takie złe miejsce, bo zobaczcie, że wydobywając uran tutaj jesteśmy w stanie przeprowadzić sobie tak naprawdę kawałek tutaj drogi i jesteśmy już pod elektrownią, więc nad tym się zastanowimy. Też poza nagrywaniem ja sobie tutaj, zobaczcie, zaznaczyłem, gdzie mamy kopalnię, która ma bardzo wysoki procent, bo ona ma chyba 99%, jeżeli chodzi o to wydobycie uranu, więc tutaj stąd wcześniej to nie jest uran.
To co ja tutaj sobie zaznaczałem? Ropy nie, uranu nie, czekajcie, przecież to jest kopalnia boksytu, no właśnie, to jest boksyt, którego zobaczcie sobie, że na mapie nie ma prawie wcale. Jest sobie tutaj kawałeczek boksytu, który też pewnie będziemy sobie chcieli gdzieś tam wykorzystywać, czyli po prostu gdzieś tu mamy ten boksyt i właśnie dopiero tutaj gdzieś w tych naszych górach. I właśnie tutaj mamy zaznaczone i to też kiedyś będziemy sobie chcieli na pewno uruchomić. No ale właśnie, ta ruda uranu, możecie dać znać w komentarzach, czy próbujemy się bawić stąd, gdzieś tutaj po prostu wydobywać tą rudę uranu i ją transportować helikopterami, czy staramy się wydobywać ją sobie gdzieś stąd i po prostu przewozić ją jakimiś pociągami czy czymkolwiek, żebyśmy byli w stanie sobie tą elektrownię oczywiście uruchomić, to zostawiam Wam do skomentowania. No jak widzieliście, tam gdzieś wyskoczył mi komunikat o tym właśnie, że jest zepsuty pojazd. Nic z tym nie zrobię. Jedyne, czym mogę przeciwdziałać, to mogę jeden z pociągów, czyli tak naprawdę pociąg ten, odesłać do zajezdni, bo to są pociągi, które nam zarabiają właśnie na tych naszych pojazdach. Ja najbliższą lokomotywownię to mam sobie tak naprawdę w tym miejscu i kliknę go, tylko właśnie ty masz teraz problem, żeby sobie tutaj wyjechać, bo nie jesteś w stanie podjechać. A jak ci zrobimy tak, anuluj jazdę tego, zignoruj czerwone światło, żebyś mógł sobie tutaj oczywiście przejechać. I za chwilkę tobie zrobimy tak, żebyś ty jednak w tej zajezdni sobie mógł pojechać. I pytanie, czy teraz po odwróceniu się będziesz w stanie do tej zajezdni dojechać? Powinieneś być w stanie, powinieneś zmienić sobie tor i ty być w stanie sobie tam wrócić. A jeżeli nie, to wyślemy cię na duży skład celny i po prostu wtedy sobie ciebie przetransportujemy i tak chyba trzeba to wykonać. Więc niech on jedzie sobie do tego dużego składu celnego, a ja go sobie odeślę po prostu do zajezdni. No i dobra, wysłałem sobie go, tak jak widzicie, jedzie on do lokomotywowni, więc nie powinno być z nim żadnych problemów, dlatego że mamy wybudowany tor, który był no, dość mocno przeze mnie pilnowany, który właśnie wywozi sobie pociągiem te wszystkie nasze rzeczy tutaj do za granicę, dzięki czemu jesteśmy w stanie zarabiać sobie troszeczkę na tym eksporcie, tylko właśnie to nie są częste kursy, więc też ciężko powiedzieć, żebyśmy byli w stanie na tym jakoś mocno zarobić, ale przynajmniej jeżeli wejdziemy sobie w pożyczki w dolarach, to pomału spłacamy sobie tą kwotę. Jak widzicie, jedną pożyczkę spłaciliśmy i pomału sobie spłacamy, aczkolwiek jeszcze 6 milionów nam tutaj pozostało i robią się też odsetki karne właśnie w takim spłacaniu, ale taki pociąg ładuje się tymi wywrotkami, tak jak widzicie, on teraz ma 300 tysięcy, jeżeli chodzi o właśnie te dolary. Zobaczcie, to jest 15 milionów rubli, więc w tym momencie bardzo mocno ograniczymy sobie zarobki, ale też nie powinno być z tym jakichś dużych problemów, zarabiamy sobie na innych różnych sprawach. I tutaj widzę, że się zadziały jakieś koreczki. Nie możemy składować ani wysłać asfalt, a wy nie możecie sobie wyjeżdżać tym asfaltem, przez co nie mogą następni wjechać, chociaż bardziej widzę, że te korki stają się tutaj, aczkolwiek to są korki takie, że jedni nie mogą wjechać, drudzy nie mogą wyjechać i dlatego tak się właśnie nam tutaj dzieje.
No nic na to nie poradzimy, chyba że przeprowadzimy sobie jakąś kolejną drogę tutaj, żeby taki skrót im zrobić, bo teoretycznie możemy sobie stąd wyjechać, przeprowadzić sobie taką drogę tutaj i zrobić sobie takie podłączenie tutaj do tej naszej drogi. I nawet niech coś takiego będzie, zawsze będą miały te niektóre pojazdy bliżej i będą się mniej blokowały. Możemy sobie tutaj dać wysoki priorytet na te budowy, dzięki czemu te wszystkie biura powinny dość szybko się tym zająć i nie będziemy mieli tutaj takich koreczków. No i dobra, mamy tutaj to wszystko już można powiedzieć obgadane, to teraz lecimy sobie z tym naszym prądem. I z tego, co zauważyłem, to te podstacje z gierki już mają też te trzy wejścia i wyjścia, czyli tutaj już te mody nam powiedzmy nie są potrzebne do zajmowania się tym. I teraz tak, na pewno musimy mieć podstacje jakieś tutaj, które będą sobie odpowiedzialne za to, żebyśmy byli w stanie w ogóle zasilić te nasze biura budowy. I nawet taka jedna tutaj się chyba wystarczy i tutaj postawimy sobie po prostu drugą. Tylko tutaj może nawet postawimy sobie dwie, bo one już będą zahaczały o te budynki stąd, a to też jest dość dla nas ważne, żeby to sobie było dość dobrze podłączone. Tutaj podłączymy sobie kolejną podstację. Tak dość chciałbym je gęsto postawić, no bo jednak wiecie, że z tym prądem często jest problem, że te podstacje są jednak przeciążone. Dlatego też chciałbym, żeby one były troszeczkę częściej poustawiane, żebyśmy mogli sobie po prostu ten prąd podprowadzić. No i dobra, to byśmy mieli, jeżeli chodzi o podstację. No i kolejną rzeczą jest tak naprawdę podprowadzenie sobie prądu. Jeżeli weźmiemy sobie taki prąd, to zobaczcie, że no tutaj go tak naprawdę jest dość mało na te wyprowadzenia, jeżeli byśmy sobie chcieli to jakoś podłączać bardzo na duże strefy, ale właśnie mi się wydaje, że nie będziemy tego bardzo się rozwijać w to, tylko to będzie takie tymczasowe i później, jeżeli tutaj zaczną się wprowadzać ludzie i będą oni sobie tutaj żyli, to będziemy bawić się w to, żeby elektrownię uruchomić. To powinno nam bardzo mocno pomóc, dlatego wydaje mi się, że po prostu zrobimy sobie jakąś taką rozdzielnię w mieście, ewentualnie właśnie transformator, bo tutaj też są te duże, duże wyjścia, w zasadzie to jest jedno i czyż to teoretycznie mogłoby to wszystko tutaj nam zasilić. I tylko taki transformator nam był potrzebny, bym powiedział sobie dość duży. To jest bardziej rozdzielacz niż transformator, a to są takie dość małe stacje. Czy taka jest wystarczająca? Wydaje mi się, że jak najbardziej tak. Postawimy sobie ją gdzieś tutaj, żeby nie było jakichś takich większych problemów. Weźmiemy sobie tę linię, najwyżej później będziemy się bawić w to, żeby właśnie to gdzieś sobie wyburzyć. I to podłączy nam się bezpośrednio, nie podłączy, więc musimy sobie wyjść tutaj i stąd podłączyć się do tej naszej elektrowni, więc ten prąd tutaj będziemy mieli zagospodarowany. Jeżeli chodzi oczywiście tylko o wyjście na tą naszą Na tą naszą sieć. Tutaj mamy 1,85. Wydaje mi się, że to są takie wystarczające przewody, żebyśmy sobie je tutaj podłączali do tego wszystkiego. I tak, weźmiemy sobie na pewno coś stąd i spróbujemy gdzieś tutaj przeprowadzić, żebyśmy byli w stanie się podpiąć właśnie w tą podstację. I teraz tak naprawdę pozostaje nam wyprowadzenie tych wszystkich przewodów, które widzę, że tutaj nie chcą wyjść, a jeżeli byśmy sobie wyszli stąd, kolizja z inną infrastrukturą. A jak zrobię sobie tak, że wyjdę tu na wprost, a bo ja nie mogę tego po prostu pod ziemię tak jakby teraz wrzucić. A ja bym chciał, żeby to właśnie sobie dochodziło tu. Podejrzewam, że będziemy musieli sobie zrobić to troszeczkę inaczej, czyli usuń tę linię. Weźmiemy sobie teraz tą linię naszą podziemną i czy jak ja podłączę się bezpośrednio, to czy to się uda? No oczywiście, że się nie uda, bo będzie kolizja z infrastrukturą, więc może zrobimy to tak. Wyjdziemy sobie stąd, na spokojnie podjedziemy sobie gdzieś do tego miejsca i stąd już właśnie będziemy mogli się bezpośrednio podłączyć i nie powinno być żadnych problemów. Na te komunikaty za bardzo już nie zwracam uwagi, tam póki co wszystko działało, więc wydaje mi się, że działać powinno też to dalej. Czy tutaj bezpośrednio się podłączymy? Oczywiście, że się bezpośrednio nie podłączymy. Musimy sobie przeprowadzić taki przewód oraz taki przewód. Tutaj oczywiście pewnie też będą problemy. I ja bym sobie chciał doprowadzić się dotąd. Troszeczkę z tymi przewodami to jest dziwne, że właśnie tak się nie można jakby do nich podłączać. Właśnie to jest niby kolizja, a tak naprawdę tej kolizji nie powinno być. I to jest aż dla mnie czasami troszeczkę dziwne, bo zobaczcie, jakbym robił to w takich małych odcinkach, to będę mógł sobie tak naprawdę przechodzić po takim kawałeczku i wszystko będzie idealnie się łączyło, a jakimś dłuższym kawałku jest to właśnie niemożliwe. Stąd raczej nie powinno być problemów, ale widzę, że zaczynają się problemy z tymi naszymi wyjściami, żeby one gdzieś tutaj były i te kable też wyglądają tutaj, jakby w ogóle połączone nie były. I pytanie, czy to się połączyło, ale podejrzewam, że tak, po prostu ta gra tak sobie działa, że niektóre rzeczy łączą się w taki dziwny sposób. I co, jeszcze mamy tak naprawdę jedną podstację do podłączenia i tutaj właśnie to jest to fajne, że możemy sobie zrobić coś takiego, czyli ten wiatrak będzie ją sobie zasilał, wspomagał, a my będziemy sobie w stanie wyprowadzić jeszcze tutaj przewód, chociaż widzę, że tu jest jeszcze jedna podstacja i ją byśmy musieli sobie podpiąć tak naprawdę może w taki sposób, czyli wyjdziemy sobie tu i bezpośrednio podłączymy się do tego, a z tym byśmy sobie polecieli właśnie do tej naszej podstacji, która będzie sobie na samym, samym końcu po prostu zasilała tą naszą strefę tutaj fabryczną. I wydaje mi się, że tu jest już ok, jeżeli chodzi o to prąd, możemy sobie to wszystko zaakceptować, żebyśmy sobie dalej z tym lecieli. No i cóż, w tym odcineczku to by było na tyle. Dzisiaj chciałem po prostu sobie tak szybko dla Was nagrać, żebyśmy mieli odcineczek wprowadzający nas ten nowy tydzień po wakacjach moich i kolejne odcineczki już wrócą do normy, będą dłuższe i zaczniemy się też bardziej tutaj rozbudowywać, zaczniemy dużo więcej planować i mam nadzieję, że niedługo uda nam się uruchomić tą strefę, żeby te nasze budowy ruszyły razem z tymi biurami budowy dużo, dużo szybciej. Ja za dziś Wam dziękuję. Do następnego. Cześć!